Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie mobilnie, ponieważ będziemy testować tablet, a dokładnie Lenovo M10 Tab. Zapraszam Was do oglądania. Na sam początek, tak jak zawsze, zaczniemy od szybkiego unboxingu, czyli zdejmiemy folię zabezpieczającą i zobaczymy, co dostajemy oprócz samego urządzenia. Gwiazda naszego filmu. Tablet dodatkowo zapakowany, zobaczcie, w takiej folii ochronnej, żeby się nic nie uszkodziło. Tak wygląda opakowanie. Tu mamy oczywiście instrukcję obsługi. No i jest to wersja z modemem LTE, więc mamy tutaj pineskę do wyciągnięcia tej tacki na kartę SIM. Dalej mamy przewód do ładowania, czyli kabelek USB i ładowarka. A jest to, już Wam mówię, USB typu C, także bardzo fajnie. Cały zestaw ładujący, no i w środku nic oczywiście więcej się nie znajduje. Dobra, to przejdźmy do samego urządzenia i zobaczmy, jak ono się prezentuje. Zdejmiemy tą folię, bardzo mnie to ciekawi, jak ten tablet wygląda, ale o, nie trzeba jej rozrywać, wystarczy go po prostu z niej wysunąć, zobaczcie. I tak prezentuje się M10 Tab. Lenovo Tab M10 w swoim przedziale cenowym posiada naprawdę bardzo dobre parametry. Po wyjęciu z pudełka wygląda on naprawdę solidnie, dookoła srebrna ramka oraz nieodstający aparat, a wszystko to bardzo dobrze spasowane. Co do wyglądu, to warto wspomnieć, że urządzenie posiada dość duże ramki, ale podczas użytkowania przestajemy tak naprawdę je zauważać. W urządzeniu zostały umieszczone głośniki stereo, które znajdują się na górze tabletu. Trzymając tablet poziomo, na środku ekranu możemy zauważyć kamerę do rozmów wideo. Jej umiejscowienie bardzo dobrze sprawdza się właśnie podczas wideokonferencji. Po lewej stronie mamy dwa przyciski regulacji głośności oraz jeden służący do włączania urządzenia. Z prawej strony znajduje się port USB typu C z łączem mini jack 3,5 mm oraz wyjmowana tacka na kartę SIM oraz kartę pamięci. Od spodu tradycyjnie port Lenovo służący do podłączenia np. klawiatury. Z tyłu znajduje się schowana w obudowie kamera o rozdzielczości 5 megapikseli, a cała obudowa wykonana jest z plastiku. Teraz przejdźmy może do parametrów technicznych i zobaczymy, co to urządzenie potrafi. Mamy tutaj procesor Snapdragon 450 posiadający 8 rdzeni i taktowany zegarem o maksymalnej częstotliwości 1800 MHz. Pamięć RAM to 4 GB, a pamięć na dane użytkownika to aż 64 GB.
Wyświetlacz o przekątnej 10,1 cala oraz rozdzielczości 1920 na 1200 sprawuje się naprawdę nieźle. Standardy sieci Wi-Fi to oczywiście ABGN AC, a Bluetooth mamy w wersji 4.2. Wersja, którą ja mam do testów, posiada również modem 4G LTE. Aparaty to, jak wspomniałem wcześniej, kolejno tył 5 megapikseli i przód 2 megapiksele. Mamy tutaj oczywiście głośniki stereo oraz technologię Dolby Atmos. Pamięć możemy rozszerzyć za pomocą kart microSD o maksymalnej pojemności do 256 GB. Bateria ma pojemność 4820 mAh i wystarczyć powinna na 7 godzin pracy, a naładujemy ją za pomocą coraz bardziej popularnego kabla USB typu C. Waga całego urządzenia to 480 gramów. Teraz czas na kilka słów odnośnie wydajności w praktyce i tutaj muszę powiedzieć, że jestem bardzo miło zaskoczony, zwłaszcza jeżeli chodzi o gry mobilne. Procesor Snapdragon 450 z układem graficznym Adreno 506 radzi sobie zaskakująco dobrze w takich grach jak Call of Duty Mobile, Shadowgun czy Asphalt 9. W grze możemy dodatkowo zwiększyć ustawienia graficzne z domyślnych low na medium i nie odczujemy przy tym utraty płynności podczas rozgrywki. Jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, przeglądanie internetu czy oglądanie filmów, tutaj też nie ma się do czego przyczepić. Jedyna rzecz, która mi osobiście przeszkadza, to błyszczący ekran, w którym niestety odbijają się różne elementy otoczenia. Uważam, że w kwocie 899 zł wraz z modemem LTE jest to naprawdę rozsądna propozycja. Jedyny minus to duże ramki, ale ten problem został rozwiązany w następcy tego modelu z dopiskiem Full HD+, którego recenzję przeprowadziłem jakiś czas temu. Na koniec jeszcze chciałem Wam pokazać zdjęcia wykonane urządzeniem oraz wyniki testów 3D Mark. Nadszedł czas na krótkie podsumowanie prezentowanego dzisiaj Lenovo Tab M10. No i oczywiście jak każde urządzenie posiada on swoje plusy i minusy. Ja może zacznę od plusów i taki największy to jest oczywiście cena. Kosztują w granicach 900 zł i za te pieniądze otrzymujemy przede wszystkim niezłą specyfikację, czyli ten procesor Snapdragon 450 z bardzo wydajnym układem graficznym, 4 GB pamięci operacyjnej, co moim zdaniem jest bardzo dużo i ze spokojem wystarczy na kolejny rok, jak nie na dłużej. No i co bardzo ważne, modem LTE, czyli jeżeli ktoś szuka urządzenia niedrogiego z modemem LTE, ten tablet ze spokojem mogę polecić. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, bo bez tego się nie obyło, tutaj bardziej takie może estetyczne minusy, ale się znalazły, to przede wszystkim wykonanie, czyli ten tył jest wykonany z plastiku, no i te ramki, które są dość grube i nie każdemu to może się podobać. No ale krótko mówiąc, jeżeli szukacie, moi drodzy, urządzenia na przykład właśnie do 1000 zł, ale z modemem LTE i niezłą specyfikacją, ten model jest naprawdę dla Was. Aczkolwiek jeżeli byście chcieli tablet i niekoniecznie zależy Wam na modemie LTE, to model Full HD Plus, który kilka odcinków temu pojawił się na moim kanale, jest godnym następcą tego właśnie Tab M10. Cena taka sama, 900 zł, tylko właśnie bez modemu LTE i sprawuje się naprawdę świetnie, węższe ramki, lepsze wykonanie, ale to odsyłam Was po prostu do filmu o tym tablecie. Natomiast na dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie zasubskrybować kanał, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.